Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Słodkiego Cringe'u. Mamy zawrotne 1005 punktów <laughs> akcji, co oznacza, że muszę kupić punkty akcji, ale tak się zastanawiam, nie no, ale nie ma szans. Bo chodzi o to, że na Black Friday zawsze oni robią duże wyprzedaże i mogłabym w Black Friday kupić, ponieważ wtedy oni, pamiętam, przez 2 lata tak było, teraz nie wiem jak będzie. Była podwójna ilość punktów akcji. Ja tak ostatnio się dorobiłam dużo właśnie punktów akcji, że <clears throat> mi starczyło na tyle odcinków. O Jezu, jaką mam chrypkę, przepraszam was. Nie wiem dlaczego. Halo, a wiem czemu. Za dużo nagrywam, bo nagrywam wszystko na zapas, dlatego dziś jest bez kamery, bo jest mi prościej po prostu przechowywać taką ilość materiałów i zmontować później bez kamery. Ale co ja chciałam powiedzieć? A, punkty akcji. No i wtedy się najbardziej opłaca i jak kupujecie na przykład tę wielką ilość punktów akcji, to wam ją mnożą razy 2. Więc to jest coś, to jest dosyć dobra inwestycja. W sensie ja ogólnie wiem, że te ceny tutaj są kosmiczne za te punkty akcji. Natomiast pamiętajcie o tym, żebyście nie patrzyli na to jakoś tak przez pryzmat normalny, ponieważ ja dzięki wam mam tutaj hajsik z reklam, który mogę właśnie poświęcić na zakup takich punktów akcji i właściwie to mi się zwraca, nie, z tych reklam, bo na tym kanale jakichś kokosów nie zarabiam, ale zwraca mi się z reklam na takie punkty akcji, więc ja prawdopodobnie sobie to kupię, nie wiem jeszcze kiedy, ale kupię do nagrywek. I co jeszcze chciałam powiedzieć, właśnie oglądajcie reklamy, <laughs> żeby to był opłacalny biznes. Natomiast lecimy sobie już z odcinkiem i oczywiście pamiętajcie o komentarzach i łapkach. Tak, lecimy z odcinkiem. Moje odcinki oczywiście, że tak. I przepraszam was za tę chrypkę, ale to jest chyba właśnie spowodowane tym nadwyrężeniem głosu. Ja jeszcze bardzo dużo zimnych napojów piję. W tym odcinku lowometr odgrywa decydującą rolę. To od niego zależy, czy twoja postać zakocha się w Natanielu, Kastielu, Lysandrze, Arminie czy Kentinie. No, my się w Kastielu zakochamy. Obecnie posiadasz najwyższy lowometr z Kastielem. A, i mam wiatraki powłączane, więc będzie odszumianie mocne. Możesz jednak podwyższyć swój lowometr z innym chłopakiem, aby twoja postać zakochała się właśnie w nim. Uwaga, istnieje jeden warunek. Będziesz mogła wybrać jedynie spośród chłopców, z którymi posiadasz co najmniej 80 punktów na lowometrze. Chcesz podwyższyć lowometr z innym chłopakiem? Nie, dziękuję, chcę zagrać z Kastielem. Twój najwyższy lowometr został zachowany. Życzymy udanej zabawy. Dziękuję. Ciekawe, czemu to zrobili. Czy coś w punktach akcji im się nie zgadzało, że taki myk zrobili, czy byli mili dla graczy, ale w bycie miłym to wątpię. Dobra. Lecimy. To był zabawny piknik. No nie wiem, czy był zabawny. Nie powiedziałam, że był zabawny. Bardziej bym powiedziała, że był niezabawny, ponieważ typiara ci się tutaj wbiła. Gdy Iris i Thomas sobie poszli, atmosfera od razu się uspokoiła. Było fajnie, ale muszę wracać. No taki do dupy macie piknik. Och, nie płacz, odprowadzę cię, chodź. Wow, okej.
Fajnie nam się rozmawiało przez całą drogę. Mam wrażenie, że ten piknik zbliżył nas do siebie. Jestem tak ciekawa kasztana w uniwersytecie. Mówiliście, że jest najzdrowszym z tych wszystkich facetów w uniwersytecie, więc oprócz akcji z filiżanką. <laughs> O Jezu, od razu mam Wiśniewskiego w głowie z tą piosenką Filiżanka jeszcze. <laughs> On też ma czerwone włosy. Mój Boże drogi. <laughs> Okej. Wiśniewski ma piosenkę Filiżanka, moja panna Filiżanka. W sensie filiżanka herbata, nie? Bo na herbatę zapraszam. Fajnie nam się rozmawiało przez całą drogę. Mam wrażenie, że ten piknik zbliżył nas do siebie. No to miłego wieczoru. Naprawdę myślałaś, że pozwolę ci tak odejść? Uuu, a co zrobisz? Przygnieciesz ją do ściany? Ja. Nie tak szybko. Co? Podszedł do mnie zdecydowanym krokiem. I co? Scarlett? Mamo, natychmiast się od siebie oddaliliśmy. Ale matka, wszyscy jej burzą relacje. Co za akcja. Przepraszam, że wam przeszkadzam, ale ciocia Agata jest przy telefonie i chciała z tobą porozmawiać. Widziałam was przez okno, że już wróciłaś. Po jakiemu to było zdanie przetłumaczone? Moja mama ma przewrotne spojrzenie. Wygląda, jakby była przekonana, że przerywa nam w bardzo ważnym momencie. Bo przerywa i nie rozumiem, dlaczego to robi. Ach, okej, już idę. Pożegnałam się i poszłam od razu do swojego pokoju. Po drodze odebrałam telefon. Halo, kochana, cześć ciociu. Mam nadzieję, że u ciebie wszystko gra. Nie zgadniesz, co mi się ostatnio przydarzyło. Opowiadaj. Wychodziłam z autobusu, gdy nagle drzwi przytrzasnęły moje skrzydła. Wyobrażasz sobie, jak się przestraszyłam? Ech, tak, domyślam się. A ten głupi kierowca w ogóle się nie zorientował. Musiałam przebiec 10 metrów, zanim coś zauważył. Słuchałam cioci Titi tylko jednym uchem. Przyzwyczaiłam się już do tej niesamowitej historii i byłam lekko zmieszana po tym, jak mama mi przerwała. Ledwo odłożyłam słuchawkę, gdy wyszła i spojrzała na mnie badawczo. Scarlett, powiedz! W ogóle ta akcja tutaj z tym jest taka komiczna w porównaniu z tym, co się dzieje chyba w ostatnim odcinku. Nie będę wam spoilerować, jeżeli nie widzieliście. Ja mam nagrane z Natanielem, więc możecie sobie zobaczyć i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Scarlett, powiedz, co takiego? Nie chciałam być impertynencka, dlatego spróbowałam przybrać neutralny ton. Widziałam jednak to, co chciała mnie zapytać i bardzo mnie to irytowało. Wiesz, uważam, że nie jesteś ostatnio zbyt rozmowna. Wcześniej dużo mi opowiadałaś, ale od czasu przeprowadzki zachowujesz się, jakbyś zawsze była czymś zajęta. Już mi to mówiłaś, mam głowę zawaloną pewnymi rzeczami, ale to nic takiego. Jeśli masz chłopaka, to możesz mi o tym powiedzieć. Serio, mam wrażenie, że jestem wyrodną matką. Zapewniam cię, że nie mam żadnego chłopaka, wszyscy znajomi ci to potwierdzą. Nie jestem śle. W ogóle wiecie, co sobie tak pomyślałam a propos tych słodkiego flirtu nowej generacji, że dlaczego oni nie zrobili tę bohaterkę, chyba że zrobili, ja o tym nie wiem, dzieckiem Sue i konkretnego WS-a, którego mieliście. I kwestię tego, że wiecie, Że osoby mogły nie grać w słodki flirt, można by było po prostu rozwiązać tak, że dostawaliście postać Sue i można było sobie wybrać, kto miałby być ojcem tego dziecka i tam mielibyście wszystkich WS-ów z tej generacji. Nie? I wtedy ogarnąć sobie to w ten sposób i byłoby takie fajne nawiązanie, myślę, i ciekawie by to wyglądało ogólnie w całej rozgrywce. Nawet jakby ktoś nie grał w ten słodki flirt, no to nie musiałby znać tamtej historii, ale mógłby poznać i mogliby też przy okazji zachęcać do ogrania starszej wersji. Także nie wiem, czemu takiego czegoś nie zrobili. Nie analizowali tego? To by chyba było bardzo dobrze przyjęte i można byłoby zrobić to tak, żeby nie wymagało znajomości, ale mogło właśnie zainteresować. Nie jestem ślepa. Ten młodzieniec już kilka razy po ciebie przychodził albo odprowadzał cię do domu. To nie jest bez znaczenia. To prawda, że podobna scena wydarzyła się przed wyjściem do sklepu zoologicznego. Teraz jestem jeszcze bardziej zawstydzona. Ale czym? Jeżeli ten chłopiec ci się podoba, to powinnaś mu to powiedzieć. Wiem, że to nie takie proste, ale jeśli chcesz, to mogę ci coś doradzić. Gdy ja chodziłam do liceum... O nie, nie mam ochoty tego słuchać. Mamo, ja muszę odrobić lekcję, dobrze? Moja kochana, nie chciałam cię zawstydzić, ale to bez znaczenia, nie mam chłopaka. No dobrze, jak chcesz. Mama wyszła z pokoju, a ja opadłam na łóżko i westchnęłam. Trochę się zdenerwowałam, ale to naprawdę zaczęło być żenujące. Ale to prawda, że być może ten piknik to nie było takie zwykłe wyjście. Nie ma co się okłamywać, od jakiegoś czasu już tak jest. Zawsze jestem zmieszana, gdy Kastiel pojawia się w pobliżu. Wiem, że często jest nieznośny, ale nic na to nie poradzę, to silniejsze ode mnie. Ale znamy się już tyle czasu. Na pewno już by się ujawnił, gdyby z jego strony też było coś na rzeczy. Jesteś ślepa. Tyle o tym rozmyślałam, że nie mogłam zasnąć. Ta historia z chłopakami zaczyna mnie męczyć. Chyba lepiej z kimś o tym pogadam. Wszystkie dziewczyny tak mają. Dziwne, ale trochę mnie to zniechęca. Jeżeli to nie jest odwzajemnione, to będzie mi strasznie wstyd. W każdym razie dobrze wiem, komu się zwierzę. Roza zawsze mnie wspierała w trudnych momentach. Na początku niestety nie byłam wobec niej zbyt w porządku. Każda inna na jej miejscu w życiu by mi nie wybaczyła, że próbowałam kręcić z jej chłopakiem. <laughs> Ta akcja mnie rozwala, ale musiałam mieć tę ilustrację. Mogę powiedzieć, że mam szczęście, że mam taką przyjaciółkę jak ona. No macie negatywny lowometr, więc nie powiedziałabym, że jest twoją przyjaciółką. Następnego dnia umówiłam się z Rozą w kawiarni. Powiedziałam, że chciałam zaczerpnąć trochę świeżego powietrza i z chęcią zaakceptowała zaproszenie. Lepiej już wyjdę. A możemy się przebrać, bo wyglądam strasznie. Ja tak nie chcę. Proszę mi dać moją milenialsową stylówkę na dziewczynę metala, a nie to coś, co my mamy. Ja nawet mam stanik w czaszeczki, więc proszę mi tutaj nie dawać nie wiadomo czego. <laughs> Ale to wszystko jest takie niemodne teraz, <laughs> jak patrzę na nią. W sensie, nie, dobra, ta góra jeszcze by przeszła, nie? Ale te spodnie! <laughs> Aż mi dupa boli, jak patrzę na skinny. Ale to się fajnie zmienia.
Cykl mody 20 lat, 20 lat powracają rzeczy. Cześć, cześć. O, cześć. Gdzie idziesz? Ja idę się spotkać z Rosalią. Aha, idziesz z nami. Mam nadzieję, że się nie obrazi, że go zaprosiłam. Haha, babskie spotkanie? Dokładnie, za to ja mam spotkanie w męskim gronie. Ach tak, z kim się spotykasz? Idę do Kentina, musimy razem przygotować referat na lekcję polskiego. No przecież. A przynajmniej Aleksji nie będzie miał mi za złe, że nie spędzam z nim czasu. Tylko nie bądź zazdrosna. O nic nie jestem zazdrosna. Zazdrosna? O wasz referat z polskiego nie sądzę. Trochę będę, przyznaję, ale muszę porozmawiać z Rozą. A może tak. Nie udawaj, że nie rozumiesz. Muszę zmykać. Na razie. Nie rozumiem, bo mi Kentin mnie nie interesuje. <laughs> Roza jeszcze nie przyszła. Zajmę stolik i kupię coś do picia. Nagle zobaczyłam na horyzoncie znajomą sylwetkę. O Boże, to Amber. Zdecydowanie wszyscy postanowili dzisiaj wyjść z domu. Ciekawe, gdzie idzie. Nie ma sensu mieszać się w jej życie. Wolę tutaj zostać, poczekać na Rosalię. Poza tym już zniknęła mi z oczu. No oczywiście, że nie lataj za Amber. Hej! Cześć Roza, wybacz, że musiałaś na mnie czekać. Musiałam się wyszykować. Nie ma sprawy. Co słychać? Super, prawie skończyłam nową sukienkę. Jestem zadowolona z rezultatu. Jak chcesz, to ci ją pokażę, gdy skończę. Pewnie, chętnie. A tobie jak minął początek weekendu? Zaczęłam się czerwienić. O Boże, znowu coś przeskrobałaś? Nie, wcale. Scarlett, poczekaj, zaraz ci wyjaśnię. Muszę ci coś wyznać. Chyba się w kimś zauroczyłam. To mnie nie dziwi. Serio? Pewnie. Chyba nawet wiem, o kogo chodzi. Droczysz się ze mną. To Kastiel. Prawie zakrztusiłam się piciem. Czasem niektóre rzeczy są oczywiste. Może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale to rzuca się w oczy. To bardzo możliwe. Wczoraj byłam z nim na pikniku tylko we dwoje. Im więcej czasu razem spędzamy, tym ciężej jest mi wybić sobie go z głowy. A czemu miałabyś sobie go wybijać z głowy? Masz naprawdę dziwne pomysły. No bo jeżeli to nie jest odwzajemnione, to tak jakbym dała się spoliczkować. Wolę sobie niczego nie wyobrażać. Lekcja numer 1. Nigdy nie stawiaj się na przegranej pozycji. Jeżeli nie masz ku temu żadnego powodu, dopóki jasno ci nie powie, że nie chce z tobą być, to nie masz prawa niczego przekreślać. Poza tym serio, uważam, że jest tobą zainteresowany. Ale to Kastiel cały czas się ze mnie nabija, mam wrażenie, że patrzy na mnie jak na dziecko. Już dawno zauważyłam jego gierki. Szczerze, to obserwuję go już od jakiegoś czasu. Co masz na myśli? Zastanów się, przy nikim innym się tak nie zachowuje. Myślę, że w waszym przypadku przysłowie kto się lubi, ten się czubi sprawdza się w 100%. Nie sądzę, aby nazywanie mnie płaską <laughs> deską było wyrazem niepohamowanego zainteresowania moją osobą. <laughs> Płaska deska? O Jezu. Tylko on mógł wymyślić coś tak głupiego. Scarlett, serio, spójrz na siebie. Naprawdę uważasz się za płaską deskę? Ech, ja...
Zapewniam cię, że nie. Kastiel po prostu w bardzo niezdarny sposób próbuje zwrócić twoją uwagę. Bardzo niezdarny. Mhm. Udowodnij mu, że jesteś dojrzalsza i zaproś go gdzieś. Już to zrobiłam, gdy zaproponowałam mu wspólny piknik. W pewnym momencie nam przerwano, ale myślę, że gdyby naprawdę chciał, aby coś się wydarzyło, to nic by go nie powstrzymało przed działaniem. Przerwano? Jak to? Pojechaliśmy na Iris i jej brata i spędziliśmy resztę popołudnia razem z nim. <laughs> O Jezu. Ach, Iris albo sztuka pojawienia się w nieodpowiednim momencie. Tak, ale nie tylko ona. Przypominam ci, że wtrąciliście się z Aleksim, gdy próbowałam zaprosić Kastiela. Uparliście się, aby zorganizować grupowy piknik i zepsuliście mój pierwszy plan. Och, nie pomyślałam o tym, ale najważniejsze jest, że się w końcu udało wam spotkać. Rosalia albo sztuka unikania odpowiedzialności za swoje wybryki w każdej <laughs> sytuacji. Najwidoczniej powinniście w końcu szczerze porozmawiać. Musisz mu opowiedzieć wprost, co czujesz. Żartujesz? Nigdy nie odważę się tego zrobić. Będzie się ze mnie nabijać do końca życia. O Jezus, biedna. Litości. Kastiel to nie dziecko. Był już w prawdziwym związku. Wie, jak to działa. Ale Debra to moje przeciwieństwo. Nie ma wątpliwości, że wiedziała, co powiedzieć i przede wszystkim, co zrobić, żeby się nie ośmieszyć. Wiesz, wbrew temu, co ci się mówi, często to dziewczyny muszą zrobić pierwszy krok. Tak samo było ze mną i Leo. Serio? Wygląda jak siostry. Serio? Trzeba mieć odwagę. Nigdy mi nie opowiadałaś, jak się poznaliście. Nie byłabym w stanie zrobić tak jak ty. Ach, tak, to prawda. Poznaliśmy się prawie 2 lata temu. Kiedyś spędzałam trochę czasu z Lysandrem i wtedy nas sobie przedstawił. Uj, to jest przykre. Byłam pasjonatką mody, dlatego Leo opowiedział mi o amatorskim konkursie na stylizację, w którym miał brać udział. Też postanowiłam spróbować swoich sił. Nieźle sobie radziłam, zajęłam całkiem dobre miejsce, ale to Leo wygrał. Dzięki pieniądzom z nagrody mógł w końcu otworzyć swój butik. Wiem. W tym momencie straciłam dla niego głowę. Haha, nie byłaś zazdrosna, że wygrał? Muszę przyznać, że na początku trochę tak, ale przede wszystkim tego podziwiałam. Poszłam obejrzeć jego butik, gdy go otworzył i potem zaczęłam rozmowę. Nie mów mi, że od razu przeszłaś do sedna. Pewnie, że nie. Trzeba umieć to dobrze rozegrać. Przyszłam jeszcze kilka razy, ale dalej był dość nieśmiały. W końcu zabrałam się za odwagę i sama zaproponowałam to, żebyśmy razem gdzieś wyszli. No i widać, że dobrze zrobiłaś. Wasz związek wygląda na solidny. Tak, jest nawet coraz lepiej. Wiesz, o co chodzi. Z zażenowaniem pochyliłam głowę. To prawda, że kiedyś próbowałam namącić Leo w głowie, a potem wrócił do Rozy jeszcze bardziej zakochany. Mówię ci to wszystko, abyś zrozumiała, że jeżeli czegoś chcesz, to trzeba podjąć ryzyko i spróbować to zdobyć. Spojrzałam na nią z namysłem. Dobrze wiem, że ma rację. Ale nigdy nie zapytam nikogo, czy chciałby ze mną <laughs> chodzić. To się tak nie pyta. Miałam ze dwie przygody w starej szkole, ale to zawsze chłopcy robili pierwszy krok. Mam po prostu wrażenie, że umrę ze wstydu, jeżeli dostanę kosza. Rosalia próbowała mnie zmotywować jeszcze przez dobrą godzinę. Powiedziałam jej, że potrzebuję trochę czasu, aby się do tego psychicznie nastawić, a przede wszystkim poczekać na odpowiednią okazję. Chcę maksymalnie zwiększyć swoje szanse. No dobra, widzimy się jutro, ale wiesz, że nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa. Nie wątpię. Miłego wieczoru, Rosalio. Mimo wszystko cieszę się, że zwierzyłam się Rosalii. Trochę mi ulżyło. Problem w tym, że teraz będzie czekać, aż wykonam jakiś ruch. Spędziłam trochę spokojniejszą noc niż poprzedni. Rano starannie wybrałam swój strój. O mój Boże.
O! Jak to ma być lepsze od tego, co mam na sobie? Jezu drogi Boże, co to jest za gówno? A teraz jestem gotowa. Mam nadzieję, że to działa tak, jak mi powiedzieliście, że się dostaje ilustrację, nie mając <laughs> żadnego stroju na sobie. Mam wrażenie, że to będzie dobry dzień. A, bo teraz przychodzi nasza ulubiona Priya. Oddychaj, to, że przyznajesz, że jakiś chłopak ci się podoba, nie znaczy, że inni od razu się tego domyślą. Cześć Scarlett, udało ci się już spotkać nową uczennicę? Nie, dopiero co przyszła, a wam? To prawda, że nowa od razu miała się pojawić w szkole, zupełnie o tym zapomniałam. A i teraz ważna rzecz, bo ja ostatnio nie zdobyłam ilustracji z Kastielem. Z tego co pamiętam, aż muszę sobie przewinąć i zobaczyć moje ilustracje, bo ja chcę ilustracje tutaj pozdobywać. I to jest tu, tak, nie mam ilustracji z Kastielem i Kentinem, z tego co widzę, więc na solucji sobie zobaczę, jak zdobyć ilustrację z Kastielem i Kentinem. Słyszałam, jak inni uczniowie o niej rozmawiali, ale to wszystko. Może Shermanski właśnie tłumaczy jej, jak ma się <laughs> zachowywać w szkole. Zdziwiłabym się, dyrektorka ma wiele spraw na głowie, nie miałaby na to czasu. Jezus, ta Melania to jest po prostu... W każdym razie jeszcze jej nie spotkaliśmy. Niedługo się to zmieni, w końcu przecież jest w naszej klasie. A jeżeli mogłabym ją spotkać wcześniej, to na pewno zaspokoiłoby to moją ciekawość. No to idziemy jej szukać. Cześć Peggy, widziałaś już nową uczennicę? A co myślałaś? Zawsze jestem pierwsza, a więc nigdy nie zaufam swojemu pierwszemu wrażeniu. Zawsze wolę najpierw zdobyć trochę informacji na czyjś temat, zanim wyrobię sobie o kimś opinię. Powinnaś to wiedzieć. To mi w ogóle nie pomogło. <laughs> Zdecydowanie mi nie pomogło. Idziemy dalej. Violetta przeglądała rysunki w swojej teczce. Violetto... Cześć Scarlett. Miałaś już okazję spotkać nową uczennicę? Tak. Przywitaliśmy ją razem z Aleksim. Serio? Jest sympatyczna? Nie miałam czasu, aby dłużej z nią rozmawiać, ale wygląda na naprawdę miłą. No to super. Violetta nigdy nie jest zbyt obiektywna. Lepiej poczekam i sama ją ocenię. O to nie powinnaś przyjmować czyjejś oceny, tylko mieć swoją własną. To fakt. Ups, pani Delaney jest na służbie. Lepiej się zmyję, zanim mnie zauważy. Cześć! Widziałeś już nową uczennicę? Nie, nie interesowałem się tym. <laughs> Krótko i na temat. Na twoim miejscu przestałbym jej szukać. Niedługo ją poznasz. Tak, wiem. I przestań się stresować, nic ci się nie stanie. Ale nie to miałam na myśli. Może nie, ale masz minę wystraszonego szczeniaka. Sam nie wiem, poddychaj trochę i skup się na czymś innym. Jeżeli miałabym myśleć o czymś innym, to byłoby to na pewno coś na twój temat. Lepiej nie nalegaj. Ej, to jest cute! Masz mi coś do powiedzenia? Co? Nie! Czyta w moich myślach? No, muszę już iść.
Idziemy dalej. Biblioteka. O Jezu! Biblioteka. Nowe pomieszczenie. Sala biologiczno-chemiczna, klatka schodowa, piwnica, nic w piwnicy nie ma, korytarz, sala A, pokój gospodarczy. Czy gospodarzy, ja zawsze mówię gospodarczy, a to jest chyba pokój <laughs> gospodarzy. Ale może być i gospodarczy. Zgubiłam swój zeszyt od geografii, widziałaś go może? Nie, przykro mi. To jest pokój? Nie, gospodarzy. No tak. <laughs> Kocham to, ale nie zwróciliście nigdy uwagi na to, że ja mówię często gospodarczy? Bo się po prostu przejęzyczę? Cześć mała. Hej, co słychać od czasu pikniku? Ciężki weekend. Ale nieważne, jesteś pewna, że wszystko gra? Tak, nie martw się, nie ma to jak dzień w szkole, aby się wyluzować, co? Skoro tak mówisz, to była ironia. Przepraszam, odwróciłyśmy się. Cześć, nie chciałam wam przeszkadzać, ale chyba się zgubiłam. Nie ma wątpliwości, to musi być. Jesteś tą nową, tak? Miło cię poznać. Mi też, nazywam się Priya. Cześć, ja nazywam się Scarlett, a to kim? Ja lubię Priję. Priya mi się tak pozytywnie kojarzy, w sensie w liceum, Boże, w uniwersytecie ją lubiłam. Nie chciałam wam przeszkadzać, ale szukam sali B. Za kilka minut mam tam lekcję geografii. Jesteśmy w tej samej klasie, możesz iść z nami. Super, już myślałam, że nigdy jej nie znajdę. Wiesz, szkoła nie jest taka duża, szybko się zaczniesz orientować. Nie wątpię. A więc nie stresujesz się za bardzo pierwszym dniem? Nie, jest okej, nie pierwszy raz się przeprowadzam, przyzwyczaiłam się. Skąd jesteś? To trochę skomplikowane. Dzwonek zadzwonił, zanim zdążyła dokończyć zdanie. Domyślam się, że będziemy jeszcze miały okazję pogadać później. Chodź, to w tamtą stronę. Priya wygląda na fajną. Na pewno niepotrzebnie się martwiłam. Inni uczniowie też weszli już do klasy i przyglądali jej się z zainteresowaniem. Witam wszystkich. Jak wiecie, dzisiaj dołączyła do nas nowa uczennica Priya. Gdybyś mogła podejść nam się przedstawić, jaki wstyd. Priya podniosła się, przytakując. Nie wyglądała na zbyt zestresowaną. Cześć wszystkim! Nie róbcie takich min, wyglądacie na bardziej spiętych ode mnie. Większość uczniów się uśmiechnęła, atmosfera się od razu rozluźniła. Tak więc nazywam się Priya, przyjechałam do waszego miasta, a w ten weekend musiałam się przeprowadzić z powodu pracy mojego taty. Nie martwcie się, nie będę was zanudzać szczegółami. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to możecie mnie o to zapytać. Doskonały pomysł, możemy poświęcić 5 minut lekcji na pytania. Och, teraz? Czemu nie? Kto zacznie? W klasie zapanowała żenująca cisza. Pan Farazowski zawsze umie namieszać. Nikt się nie mógł zdecydować, dlatego podniosłam rękę. Scarlett, proszę. Rozmawialiśmy chwilę przed lekcjami, ale nie zdążyłaś mi opowiedzieć, gdzie mieszkałaś, zanim przeniosłaś się do nowej szkoły. Przyjechałam z Polinezji, gdzie spędziłam 4 miesiące. Wcześniej mieszkałam 2 lata w Tokio. O, jest jak fajnie. Dużo wcześniej podróżowałaś?
Tak, dużo jeździłam od małego. Urodziłam się w Indiach, gdzie mieszkałam do 6. roku życia. Ale potem mój tata zaczął zarabiać wystarczająco dużo pieniędzy, abyśmy mogli jeździć razem z nim podczas jego służbowych wyjazdów. A jak radziłaś sobie ze szkołą? Przecież musiałaś bez przerwy je zmieniać. Tak, to prawda, ale moja mama jest nauczycielką i przez dłuższy czas to ona uczyła mnie i moją siostrę. Musiałyście przeżyć wiele ciekawych doświadczeń. To prawda, że gdy żyje się w taki sposób, to uczy się pewnych rzeczy inaczej. To znaczy, że nie zostaniesz tutaj długo? To pewne, że nie zostanę tutaj na zawsze, ale zostaniemy wystarczająco długo, abym skończyła tutaj liceum. Pojawia się jeszcze kilka innych pytań, a potem pan Farazowski zakończył przesłuchanie. A ja w tym momencie kończę mój odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i słyszymy się, widzimy już, mam nadzieję, w kolejnym. Cześć!